Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnie tę kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziecina i czary znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko się nie. Tej wyśnionej, wymarzonej dam serce me. Ideał swój ma każdy, on czy też ona. I każdy też z miłości gdzieś kiedyś kona. Ale ja, ale ja, milion kobiet kocham albo dwa i dziewczyn wszak nie jest brak. Jeśli wiesz, którą całować masz, la la la. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnie tę kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziecina, jej czary znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam. Brunetki, blondynki, i rude i szatynki całować chcę. Jednak przyznam się, o jednej tylko się nie. Tej wyśnionej, wymarzonej dam serce me.
Brunetki i blondynki. Drodzy Państwo, nasi tenorzy Dawid Kwieciński, Łukasz Ratajczak. W międzyczasie, kiedy byliśmy za kulisami, rozmawiałem z panem dyrygentem i zadał mi takie pytanie, czy mi się podoba. Ja mówię, że no mnie się podoba, nie wiem jak państwu. Podoba się, panie Ryszardzie, więc Cel osiągamy, pomału, pomału, ale osiągamy. Drodzy Państwo, kolejny utwór, kolejny utwór, który zobaczycie, który, który usłyszycie, to Państwo w wykonaniu Konińskiej Orkiestry Symfonicznej wraz z solistami. To utwór, którą muzykę napisał Giuseppe Verdi. To Traviata Brindisi. Zobaczymy na scenie naszych solistów Akademii Muzycznej w Łodzi Aleksandrę Borkiewicz, Natalię Piechowiak, sopranistki, a także tenorów Dawida Kwiecińskiego, Łukasza Ratajczaka. Ten utwór opracował Ryszard Jarosław Piotrowski, dyryguje Ryszard Jarosław Piotrowski. Przed Państwem Traviata i zapraszam naszych solistów. Jest po trzynastej, panie już mogą.
Libiamo, libiamo nei lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevol, fuggevol l'ora s'inebria voluta. Libiam ne dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio ancora onnipotente va. Libiamo, amore, amore, quei calici più caldi baci avrà.
Tra voi, tra voi saprò dividere il tempo mio giocondo. Tutto è follia, follia nel mondo, ciò che non è piacer. Godiamo fugace rapido il gaudio dell'amore, è un fior che nasce e muore, che più si può godere. Godiamo, ci invita, ci invita, vedo cento lusinghier.
La vita nel tripudio,
Quando non s'ammi ancora,
non è detto che l'ignora.
E il mio destino è così. Godiamo la danza, la danza in cortigiano, la bella e il viso, in questo, in questo paradiso, mi scopra il luogo di ah, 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 ah,
To była Traviata. Drodzy Państwo, wszystko co dobre niestety szybko się kończy. Ale zanim zagramy finał dla Państwa, zanim rozpoczniemy ten finał, chciałbym jeszcze raz poinformować Państwa, że organizatorem tego noworocznego koncertu jest Koniński Dom Kultury. Brawo dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, abyśmy mogli dzisiaj dobrze się bawić, bo mam takie przekonanie, że właśnie tak jest. Współorganizatorami są Konin Band Orkiestra, a także Koniński Kameralny Zespół Akordeonowy, Koniński Kameralny Zespół Smyczkowy Ad Libitum, Młodzieżowa Orkiestra Dęta Zespołu Szkół Górniczo-Energetycznych w Koninie i Chór Męski Kwarta z Zagórowa. Oczywiście te oklaski również należą się naszym solistom. Przypomnę: Aleksandra Borkiewicz, Natalia Piechowiak, sopran, a także Dawid Kwieciński, Łukasz Ratajczak, tenor. Na tubie solo grał Sebastian Szubieńko. Nasze drogie artystki zapraszamy na scenę. Drogie panie. Kierownictwo artystyczne tego koncertu Jarosław Ryszard Piotrowski. Oficjalnie Ryszard Jarosław Piotrowski, ale przyjaciele się zawsze mylą i zawsze mówią Jarosław Ryszard. Współpraca muzyczna Robert Żurański, Waldemar Matuszak, Mirosław Grzanka. Z tego miejsca także chciałbym podziękować tym, którzy zrealizowali ten koncert. Realizator dźwięku Krzysztof Jurczak, Krzysztof Wojnarowski, za oświetlenie odpowiadał Piotr Głowacki, za scenografię Włodzimierz Cichowski, za realizację telewizyjną Dorota Gapska, Andrzej Dusza i Zdzisław Siwik.
Wszyscy artyści są już na scenie. Takim nic innego nie pozostaje mi, jak zapowiedzieć Państwu ostatni utwór. Będzie to Marsz Radetzkiego, który wykona Konińska Orkiestra Symfoniczna. Muzykę napisał Johann Strauss. Marsz Radetzkiego został kiedyś zadedykowany austriackiemu marszałkowi, właśnie Radetzkiemu. Obecnie grany jest między innymi, drodzy Państwo, i musiałem to powiedzieć, panie prezydencie, pan wybaczy, podczas rund honorowych na zawodach jeździeckich. Pan wie, dlaczego to mówię. Y, oczywiście, bo zawody jeździeckie zbliżają się, Państwa już zapraszam w czerwcu. Ale tak naprawdę grany jest także podczas koncertu noworocznego w Wiedniu, który zawsze ten właśnie marsz koń-, kończy ten koncert, a publiczność wtedy tradycyjnie oklaskami nagradza muzyków. Jestem przekonany, drodzy Państwo, że Wy również oklaskami nagradzać będziecie naszych muzyków, którzy wykonają dla Państwa Marsz Radetzkiego. Maestro, gramy. I brawa, i brawa. I oklaski, drodzy Państwo. Koncert noworoczny. Brunetki, blondynki. Dobiega końca. Robert Żurański, Walery Czarny, Jarosław Piotrowski, nasi goście, soliści Akademii Muzycznej z Łodzi, chór męski Kwartat Zagórowa i Konińska Orkiestra Symfoniczna. Dziękuję Państwu za przyjęcie.